Siemanko, witam serdecznie. <clears throat> Troszkę mi nie było. Dzisiaj mam takiego pacjenta. Dacia. Nawet nie wiem, co to jest. Sandero. Dacia Sandero. Jak to wygląda? Taki trochę tam syf. Jakaś chyba mąka się wysypała. Plastiki zakurzone. Nie ma tragedii jakiejś strasznej. Z woskiem Fuso. Będę też kładł. Bagażnik. Ma przewożone jakieś drewienko. Jak to wygląda? I tutaj też pod dywanikami czysto. Stały klient przyjeżdża mniej więcej co pół roku. Walczymy. Jest godzina jedenasta, niecałe pięć. Zobaczymy, ile mi zejdzie. Efekt pokażę później. Lampka. Polecam. Cosmo Black Diamond. Świetnie świeci. Obszerne światło, dosyć naturalne. Zresztą jak widać. Lecimy. Do potem. Tak na szybko. Yy, odkurzyłem już. Jest godzina trzydzieści po. Jeszcze musiałem go przedmuchać z, z grubsza. Teraz tak to wygląda. Tu coś się sypie z tego fotela. Nie wiem, co tam wpadło. Ogólnie pod fotelem masakra. Wstępnie jest już odkurzony. Teraz będę się zabierał za mycie z zewnątrz. Bagażnik. Tu też plama jakaś, też usunę potem moim pistoletem. Też odkurzone. No. No i tam tak samo, nie? Całe autko. dwadzieścia pięć minut, nawet nie, jeszcze pięć minut przedmuchiwałem. Dobra, lecę dalej. Czas, jest zegarek, jest godzina trzynasta trzydzieści, czyli dwie i pół godziny. Autko wygląda tak.
Czyli tak, całe wnętrze odświeżone, odkurzone, plastiki wyczyszczone, e, szyby też opuszczone, wyczyszczone ranty, nawoskowane. Teraz tak, tak to wygląda we wnętrzu. Mm. Jakiś włosek wpadł. Nie chcę tego fotela przesuwać, bo coś się sypie z tego fotela. No. Bagażnik. I tu była taka plamka, już jej nie ma. No. Elegancja Francja, co? No. Jeszcze tylko dywaniczki muszę przedmuchać i tą e, półeczkę z tyłu z bagażnika wyczyścić, ale to nie jest takie trudne. Tak to u mnie wygląda. Trzymajcie się. Pa.